Witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj można powiedzieć, że tak nie kulinarnie, a turystycznie. Zabiorę Was tutaj właśnie w takie miejsce, które się nazywa Rodzinny Park Przygód Górecznik, który znajduje się, można powiedzieć, w województwie wielkopolskim, przy takim, można powiedzieć, dużym mieście jak Ostrów Wielkopolski. Jeżeli sobie wpiszecie na mapie w Google czy gdzieś indziej, w jakichś innych mapach, to znajdziecie spokojnie Górecznik przy miejscowości Ostrów Wielkopolski. Tutaj on znajduje się w takim otoczeniu jakby takich stawów. Jest tutaj takie mini zoo. Są też różnego rodzaju wystawy poświęcone rolnictwu, takich można powiedzieć, że rolnictwu z tamtych czasów, z tych dawnych czasów. Są różnego rodzaju maszyny, jest różnego rodzaju opis tych maszyn. Też są opisane i pokazane takie wielkie różnego rodzaju owady i jakieś tam larwy i tym podobne rzeczy. Także musicie sobie sami tutaj zobaczyć, co i jak. Oczywiście wstęp jest płatny. Ja byłem tutaj z Anią. Anię gdzieś tam będziecie mogli usłyszeć. Tak samo i mnie nieraz. Po prostu nagranie zostanie takie, jakie jest. Jak mi się tutaj udało to nakręcić. Gdzieś tam nasze głosy będą słyszalne, tak samo i innych osób. No i myślę, że to tyle z opowieści odnośnie tego Górecznika, tego parku. Tam część atrakcji z dinozaurami, taka wioska smerfów była niestety, ale to zamknięta. Za tą atrakcję też chyba się dodatkowo płaci, z tego co pamiętam. Także no zobaczcie sobie tutaj ten mój spacerek po tym właśnie Góreczniku. Obok też jest taka duża restauracja, zawsze jest tam multum ludzi, bardzo dużo. Tam nawet chcieliśmy zjeść coś, ale stwierdziliśmy, że jest bardzo duża kolejka, byliśmy to w weekend. No i powiem Wam szczerze, że zrezygnowaliśmy, pewnie byśmy musieli dość długo czekać. A z tego co słyszałem, że dania tam są naprawdę fajne i dobre. Nie mogłem tego sprawdzić, także nie polecam Wam, no bo mówię, nie wiem. Ale słyszałem właśnie, że tam jest smacznie, tylko że po prostu są duże kolejki, trzeba trochę poczekać niestety.
No dobra, zostawiam Was na tym spacerku. Obejrzyjcie sobie to do końca, a potem jeszcze na końcu coś tam powiem na samym końcu. Także dzięki, oglądajcie i do zobaczenia na sam koniec tego spaceru.
Tak, tam jest ta chałupa. Tak musisz z rączki mu dać. Tak.
Na płasko, żeby
Na płasko, żeby ci palucha nie ugryzł.
Idzie następny.
No co tam? A to jest mama i dzidziuś.
No, pogłaskałaś?
Mama, mogę potem na takim kocyku pojeździć?
Dotknęłaś, Laurynia?
Ta jest ogolona, dwie. Jedna chyba ogolona jeszcze jest, nie ogolona.
Popluj go. Lama.
Lama. A ta słodka jest bardzo. Taka w ciapki, co?
To jest fajniejsze.
Ta jest fajniejsza? A się patrzy śmiesznie na nas, co? Kto to? Kto to przyszedł? Dobra.
Ciekawe, a na lamach się jeździ?
No, nie wiem, czy można, czy nie, chodź. Mamy mało czasu, chodź.
Cholera. Idź się. Zamknięte, do dzieciaków. Tam było.
Ale to w niedzielę? No, to myślamy chyba, co? No. Adasiowi by się spodobała.
Szkoda, że nie na
Patrz, jaki tam jest domek. To chyba dla bobra jest.
Ej, Adaś lubi najbardziej tego z grzywą, tego stenozaura lubi.
Nie? No.
A ten...
A to ten park jest dzisiaj zamknięty, Beata. To co pani nam mówiła. Bo nie możemy tam chyba dzisiaj wejść, wiesz?
No to
I tyle lat byłam i nic się nie zmieniło. Tam widzisz? W lesie stoją bawoły.
Mhm.
Mają tu rozłożone przez płot każdego po trochu, nie?
Żubry.
W hotele, jak to hotel się nazywa?
Górecki, Górecznik.
Górecznik. Górecznik.
No, dinozaury, kozy, kucyki, osły.
Ej, wiecie, jak tu jest? Jest tak.
To coś dla ciebie.
Najadły się i śpią. Świnia magnalica jakaś.
Mangalica.
Mangalica. Na pierwsze to było. Włochaty.
Jak dzik prawie.
Zobacz to. Jak to jest włochate. I to tak samo.
To chyba knur jakiś.
Ja pierwsze dwa kolczyki. Jakie to buda.
Co to jest?
Jak pies wygląda. Nie?
Chodź. Idziemy zobaczyć dalej.
Stań, zobaczcie, ci zrobię zdjęcie.
Elefanto, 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 elefanto. Słoń. Słoń, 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 słoń. A patrzcie, co tam jest? Jakieś tam.
Taka kura na głowie.
E?
Patrz tu.
Ok.
Szkoda, że nie otworzą piór. Muszę zdjęcie zrobić. Szkoda, że nie ma takiego okienka. Jest tych krat. Patrz, co to za ptak?
Gołąb.
Taki brązowy?
Mhm.
Otwórzcie to sobie.
One świntuszą. Takie świntuchy.
Panie, co wam robi?
No i co on robi?
Ta świnia. Nie.
Zobacz, no bo mi tak jakby się coś poruszyło tu. Mi to w tą ranę. Co to jest? Mara papegon. Dziwny zwierzak. Łabędzie się łączą w pary na całe życie.
Podobno.
Jakie oczy ma, nie? Dziwne. Takie złe. Myślę, że leci no bo takie brązowe. Ale coś mu sieje. Chyba takie ma nogi, nie? Dziób ogromny, ostry. Mhm.
Ładnie.
Ona nogi.
Ja nie chciałem
Co ja? Po kopie rowki będzie. Dziury.
A, tam jest łabędź.
Ej, chyba to są małe. Weź tak nie rób, bo się ugryzie.
To jest
Patrz tam te dzisiaj. O, wszyscy kliknąłem. Ten ładny. Taki malutki.
Ja miałam takiego Jonaska.
Co ja? Po kopie rowki będzie. Dziury.
A, tam jest łabędź.
Muszę mieć, widzisz, jak kurczoki. Lampę muszę mieć ciepłą. W Afryce.
Mila, Mila, chodź. Ja nie wchodzę paluczki. Ja nie wolno wchodzę paluczki. Wiesz, bo ci ciągnę.
A jaki to ogon?
No, ogon idzie, patrz, idzie ogon. Oj, na to.
No i tutaj mamy coś ciekawego. Różnego rodzaju rzeźby chyba. I różne sprzęty. Maszyny stare, żelazka, wagi.
Maszynka do mięsa, kopyto, młynek, tarka do mycia, do prania właściwie.
Uważaj. Uważaj. To jest za mną nad wodą.
Patrz, jaka stara waga.
Zapach taki był.
To jest maszynka do mięsa. Oskar. Maszynka do mięsa.
Thermomix.
A takie coś jeszcze mamy.
Maszynki też tu mam. No babcia umył pierniczka.
Aha, no.
Tata, uważaj. Tata, uważaj, bo to jest. Uważajmy. Mama. Mama. Nie.
Wanna.
Mama, nie, nie.
Ja, Oskar. Takie wanny.
Ale to do brzegu. Do brzegu. To jest lato. To jest lato do pisania.
Słyszymy się już teraz na sam koniec. Właściwie nasz spacer po rodzinnym parku przygód Górecznik dobiegł już końca. Jak widzicie, to jeszcze Wam pokazuję taką opaskę, którą dostaniecie przy wejściu do tego parku.
Jeżeli kupicie bilet. Także no, nasz spacerek już tutaj dobiegł końca. Jeżeli oczywiście Wam się taki filmik podobał, zostawcie łapki w górę, oczywiście komentujcie film. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, zachęcam Was do subskrypcji. To wszystko pomoże mi w rozwoju mojego kanału. Ja dziękuję Wam za dzisiaj. Widzimy się w następnym filmiku. Także dzięki i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.